Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Talk About Sex.
Seks i pieniądze.
To jest temat dzisiejszego odcinka Talk About Sex. Więc czołóweczka i zapraszamy. Dlaczego stwierdziliśmy, że w seksie ważne są pieniądze? Pieniądze są ważne dla nas, ludzi współczesnych. Wszystko nimi mierzymy, ważymy, są symbolem naszej samodzielności, pracy, wysiłku. Chcemy je zarabiać, chcemy je mieć po to, żeby mieć inne rzeczy, ale chcielibyśmy to ugryźć trochę dzisiaj z innej strony. Po co są pieniądze w relacji? Po co one są?
W poprzednich dwóch filmikach mówiliśmy o relacji z Bogiem, relacji ze sobą samym, a teraz czas na relację z drugim człowiekiem. Pieniądze pomagają nam budować przestrzeń do tworzenia dobrych relacji.
Przestrzeń, czyli to, że na przykład, nie wiem, kupię ci prezent, to zgodzisz się na seks. Albo co, ty się zgodzisz na seks, to ja nagrodzę cię jakimś prezentem, powiedzmy, który kupię za swoje pieniądze, tak? O to chodzi, czy nie?
Ona czuje we mnie pieniądz, wystroiła się jak Beyoncé.
Tak by było najprościej, ale to tak nie działa. No to jak to w takim razie działa?
Pokazuję i objaśniam. Działa to tak, że trzeba wyrzucić ze swojej głowy myślenie takie, które świat nam narzuca teraz, czyli coś za coś, coś za coś, coś za coś. To musi być to, żeby stworzyć pieniędzmi przestrzeń do tego, żeby się spotkać, czyli na przykład coś, co lubimy razem, na przykład, albo coś, czego nie mamy w codzienności razem. My na przykład wyjeżdżamy gdzieś po to, żeby oderwać się od codzienności I żeby mieć zupełnie inną jakość spotkania, inną jakość rozmowy, inną jakość bycia ze sobą. I to od najmniejszych takich wyjazdów, czyli na przykład wyjazd samochodem do knajpki, która jest 500 metrów od domu, po wyjazd gdzieś, nie wiem, nad morze, czy gdzieś, czy za granicę, po to, żeby się oderwać zupełnie, po to, żeby zrobić coś, co kochamy razem, na przykład pójść na kurs żeglarski razem i wydać na niego kupę pieniędzy, po to, żeby zrobić coś, co kochamy razem, coś, co nas łączy, coś, co sprawia, że też konfrontujemy się w różnych sytuacjach takich związanych z przetrwaniem razem i poznajemy się w nich, ale też stwarzamy taką nową przestrzeń do spotkania.
Przestrzeń, ale też czas. Dzięki temu, że wyjeżdżamy gdzieś razem, czy nawet wychodzimy na chwilę, daje nam to możliwość do spędzenia czasu tylko ze sobą, do skupienia się na sobie nawzajem. A kiedy się skupiamy na sobie nawzajem, to pojawiają się różne tematy rozmów. Czasami błahe, a czasami schodzimy bardzo głęboko. Lepiej siebie poznajemy, lepiej siebie zaczynamy rozumieć, przegadujemy różne sprawy. To jest bardzo ważny czas spotkania tylko we dwójkę.
No i to prowadzi do dobrego seksu później.
Kiedy się spotykamy, to potem jest naprawdę fajnie.
Yeah, baby.
Czy to oznacza, że nie można sobie robić prezentów, tak? I że w małżeństwie nie ma już nic, tak trochę coś za coś też, że ja ci tutaj sprezentuję coś, a ty za to mi sprezentujesz coś? Nie, no tak bywa, tak? Ale i fajne też jest, żeby tak robić, że okazuję tym prezentem, że znam tą osobę i w ogóle jest to fajne też. Ale jednocześnie fajnie czasem wyrzucić trochę takie coś za coś, bo to też może zabić, nie?
No i teraz ktoś może powiedzieć, ale ja nie mam pieniędzy. I może to się wydawać bardzo dobrą wymówką.
Nieprawda, masz pieniądze. Każdy ma pieniądze.
Poza tym to, o czym mówimy, to jest symbol. Te pieniądze, o których mówimy, to jest symbol. Tak naprawdę chodzi o poświęcenie, czyli o czas, który dajemy drugiej osobie, o próbę zrozumienia jej, przyjęcia taką, jaką jest.
Może to być naprawdę coś małego. Nie trzeba robić jakichś wielkich gestów. Czasami, szczególnie my faceci, myślimy, że wielkim gestem po prostu załatwimy całą sprawę, jakieś niestworzone kwiaty, niestworzone miejsca, niestworzone rzeczy. Nie, czasem wystarczy coś po prostu drobniejszego. Coś, czym okażesz, że znasz tą drugą osobę.
Tak więc nie masz wymówki.
No mów, mnie boli ręka, proszę.
No wiem, ale nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. Wkurzasz mnie.